Gmina miejska Olsztyn, tak jak, jak wszystkie miejskie gminy w Polsce, ma w swoich zadaniach statutowych świadczenie usług transportu publicznego dla mieszkańców Olsztyna. W dwa tysiące dziesiątym roku została uchwalona przez Sejm ustawa o publicznym transporcie, o transporcie publicznym, która nakłada obowiązek na gminę takiego zorganizowania transportu, gdzie gminę będzie reprezentował w sprawach transportu publicznego, czy jako zakład osobny budżetowy, tak było zresztą w Olsztynie, czy, czy tak jak jako jednostka budżetowa, tak jak jest teraz. W każdym razie tak, tak zwany Zarząd Komunikacji Miejskiej. Różnie to się w Polsce nazywa. Chodzi o to, żeby był ktoś, kto się nazywa organizatorem transportu, tak jest to w ustawie zawarte, kto będzie w imieniu prezydenta, w imieniu gminy nadzorował i organizował i nadzorował transport publiczny na terenie miasta. I w związku z tym w wykonaniu tej ustawy na wniosek pana prezydenta uchwałą Rady Miasta z dniem od początku dwa tysiące jedenastego roku powstał taki Zakład Komunikacji Miejskiej w Olsztynie. Ustawa, tak jak już powiedziałem, wyróżnia ten poziom jakby najwyższy tego, tego nadzorcy i organizatora transportu, to jest Zarząd Komunikacji Miejskiej. Drugim szczeblem tej całej struktury transportu publicznego jest, jest poziom